Dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
W wiarę, nadzieję i w miłość. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna.
Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Bądź pozdrowiona, Maryjo. Bądź pozdrowiona, Pani i Królowo moja. Błogosławię Cię, Maryjo. W tajemnicy ofiarowania Pana Jezusa w świątyni uwielbiam w Tobie, Maryjo, Boga, który jest światłem i zbawieniem dla całego świata. Uwielbiam Boga w Twojej pokorze, w Twojej wierze i w Twoim przyjęciu z całkowitym poddaniem się i ufnością wszystkich wyroków Bożych. Uwielbiam Boga w osobie świętego Józefa, Twego, Maryjo, przeczystego oblubieńca, który miłością i świętością, zasłuchany w Boże natchnienia, umiał ochraniać przed niebezpieczeństwem Ciebie, Maryjo i Dzieciątko Jezus. Odpowiadając, Matko Boża, na Twoje wezwanie z Fatimy, pragnę wszystko ofiarować w duchu wynagrodzenia za grzechy moje i wszystkich innych biednych grzeszników. Proszę Cię, Matko moja, wyproś mi łaskę skupienia i głębokiego wniknięcia w tajemnicę Twego niepokalanego serca, które przeżywa ofiarowanie Dzieciątka Jezus w świątyni w Jerozolimie. Święty Łukasz tak opisał to wydarzenie w swojej Ewangelii. Gdy potem upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przynieśli je do Jerozolimy, aby je przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego.
A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Pana i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem, pozostała wdową. Liczyła już osiemdziesiąty czwarty rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. Minęło czterdzieści dni od narodzenia Pana. Od czterdziestu dni tulisz, Maryjo, w ramionach Syna Bożego, tego, którego narodzenie zwiastował Ci anioł z nieba, tego, który począł się w Tobie z Ducha Świętego. Jakże wielka to tajemnica! Jak bardzo Twoje niepokalane serce, Maryjo, wypełnione było miłością, wdzięcznością i uwielbieniem Boga za wielkie rzeczy, które uczynił i do których Ciebie zaprosił.
A teraz, Maryjo, widzę Ciebie, młodziutką mamę, która niesie do świątyni w Jerozolimie pierworodnego Syna, aby zgodnie z prawem Izraela ofiarować go wielkiemu Bogu. Czy wiesz, Maryjo, że właśnie wtedy, gdy tuląc dziecię Jezus w swoich ramionach, wnosisz je do świątyni, właśnie w tym momencie do swojej świątyni wkracza odwieczny Bóg i Pan zastępów, ten, przez którego i dla którego wszystko istnieje? To wielkie wejście Pana do świątyni ukryte jest przed oczyma tych, którzy jeszcze nie widzą Bożego światła, których serca nie są jeszcze gotowe na to, aby rozpoznać Pana i Zbawiciela przychodzącego do swego ludu. Ale Ty, Maryjo, wiesz, że niesiesz wtulonego w Twoje ramiona Syna Bożego, największy skarb ludzkości, tego, który dokona dzieła zbawienia. Trwasz, Maryjo, całym sercem w adoracji Boga, w miłości, która łączy Twe niepokalane serce z Najświętszym Sercem Jezusa. Trwasz, Maryjo, w adoracji Zbawiciela, a jednocześnie chłoniesz całą sobą wszystko to, co dzieje się w świątyni. Śledzisz każdy gest kapłana, każde spojrzenie boskiego niemowlęcia, każdy wyraz twarzy Józefa i słuchasz, Maryjo, wsłuchujesz się w każde słowo dotyczące Jezusa. Myślę o tym, Maryjo.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź
Jak bardzo musiałaś się rozradować, Ty, która jesteś oblubienicą Ducha Świętego, spotykając starca Symeona, o którym święty Łukasz mówi, że Duch Święty spoczywał na nim i go prowadził. Serca prowadzone przez Ducha Bożego rozumieją się natychmiast, bez słów. Ludzie pełni Bożego Ducha natychmiast rozpoznają tych, którzy są posłuszni Bogu. Słyszysz, Maryjo, co Symeon mówi o Jezusie? Mówi, że Jezus jest światłem, że przyniesie ze sobą zbawienie i że On, starzec, teraz może umierać spokojnie, bo zobaczył na własne oczy Boga, który przyszedł na ziemię po to, by nas wyzwolić z więzów i panowania śmierci.
Symeon, rozpoznając w Jezusie Zbawiciela, przestał bać się śmierci, bo już miał pewność, że śmierć stanie się tylko bramą, którą trzeba przejść, aby wejść do Królestwa Bożego, do Ojca, od którego wyszliśmy i który dał nam życie. Życie, które zmienia się, ale się nie kończy. A potem słyszysz, Maryjo, słowa o mieczu, który przeszyje twoje serce bólem i że stanie się to po to, aby wyszły na jaw zamysły serc wielu. Wiem, Maryjo, że nie do końca rozumiesz teraz słowa Symeona, ale zachowujesz je w sercu i rozważasz, aby poznać wolę Boga i wypełnić ją wiernie w każdej chwili, w każdym zdarzeniu i doświadczeniu. Gdy nadejdzie godzina Jezusa, gdy On będzie cierpiał i umierał na krzyżu, a twoje niepokalane serce będzie przeszyte na wskroś mieczem bólu, współcierpienia i współudziału w męce Syna, zobaczysz, jak wychodzą na jaw zamysły serc wielu. To właśnie w obliczu męki i śmierci Pana, w spotkaniu z Jezusem umęczonym i ukrzyżowanym odsłania się prawda zamysłów ludzkich serc. Serc, które albo kruszą się na widok męki Pana i w pełni Mu się powierzają, albo krzyczą jak ci, którzy stali pod krzyżem: ukrzyżuj, ukrzyżuj, i życiem w grzechu krzyżują Pana. Zadają Mu ból tym większy, im większe są ich winy. Ale oto zjawia się w świątyni jeszcze jedna osoba, staruszka, prorokini Anna, która służy Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą.
Jej imię znaczy łaska u Boga. Jest córką Fanuela, którego imię znaczy oblicze Boga. I jest z pochodzenia Asera. Imię Aser znaczy dobry los, szczęście. Anna jest wdową. Bardzo szybko owdowiała. Gdy ją spotykasz, Maryjo, jest staruszką. Anna jest symbolem Izraela i każdego człowieka, który żyje w pustce i samotności, jak owdowiała żona, która pochowała swojego ukochanego. Tak my przez grzech żyjemy w oddaleniu od Boga i w samotności tego, który utracił swą miłość. Anna całe wdowie życie spędza w świątyni, modli się, pości, tęskni za Bogiem, którego spotyka właśnie wtedy, gdy Symeon przepowiada Jezusowi krzyż, a Tobie, Maryjo, cierpienie. W tej właśnie chwili Bóg w pełni objawia swą moc miłości i miłosierdzia. Anna też jest prowadzona przez Ducha Świętego, dlatego wielbi Boga, mówi o Nim, mówi o wielkich dziełach Boga, których On dokonuje w duszy każdego, kto Jemu się powierza, Jemu oddaje i ofiarowuje. Maryjo, Ty również po spotkaniu z Elżbietą wyśpiewałaś pieśń uwielbienia Boga. Wielki magnifikat wobec Ojca, który czyni wielkie rzeczy, który w swoim Synu Jezusie Chrystusie przychodzi, aby mnie zbawić. Maryjo, wpatrując się w Ciebie w scenie ofiarowania, proszę, weź mnie w swoje ramiona. Ofiaruj Ojcu tak, jak kiedyś ofiarowałaś Jezusa. Ofiaruj mnie i powiedz Bogu, że jestem Twoim dzieckiem, które choć słabe i grzeszne, jednak pragnie kochać Boga, wypełniać Jego wolę, przynosić Bogu chwałę całym swoim życiem. I powiedz, Maryjo, Ojcu, że wyznaję wiarę w Jezusa Chrystusa, Jego Syna, że wierzę i pragnę głosić całemu światu, że Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, jest jedynym Zbawicielem świata i że w imię Jezusa otrzymuje przebaczenie grzechów i życie wieczne. Wyznając wiarę w Jezusa, mojego Pana i Zbawiciela, jednocześnie wyznaję wiarę w Twoje, Maryjo, Boże macierzyństwo i na całe życie przyjmuję Ciebie jako moją matkę i królową. W tej wierze, w Kościele, który jest mistycznym ciałem Pana Jezusa, oddaję siebie i swoje życie na ofiarę dla nieskończonej chwały Bożej, dla zniszczenia grzechu i dla zbawienia dusz. Amen.
I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święty Boże, święty Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.